W wyniku tej ciężkiej jazdy dwa konie padły nam, te folwarczne, i zostały nam tylko dwa. I ofensywa była dosyć ostra, ta zimowa. Niemcy rzucali wszystko. Nawet takie dwa piękne konie, kare były obydwa takie, ach, aż przypomnę sobie, aż przyjemnie na nie było patrzeć. Oficer przyszedł do nas, mówi, macie dwa konie, chcecie? A brat już dosyć biegle umiał po niemiecku, mówi, no bardzo chętnie, bo nam dwa padły, no to bierzcie. No i te konie rzeczywiście, one więcej ciągną, bo to były tak zwane cugowe konie, niż te, które te majątkowe. One odciążały te majątkowe. I one też padły. Nim dojechaliśmy już na ten zalew szczeciński, bo potem wjechaliśmy na zalew i po lodzie jechaliśmy, lód był wówczas 1,5 metra grubości, to one padły. Ale jeszcze przed wjazdem na ten zalew szczeciński to był straszny ostrzał, pamiętam. Siedzieliśmy z bratem na wozie, w tych pierzynach takich, to było nad ranem, i pocisk przeleciał od mojej strony do brata strony i po drugiej stronie w puchu, w pierzynie został tam. No to może pani sobie wyobrazić, jaki strach na pozostałych, nie tylko mnie i brata, moim brata, ale i pozostałych uczestników tej ucieczki strach padł. Bo to mogło bezpośrednio w nas i każdego innego. No, ale jakoś dalej jedziemy i na tym lodzie dantejskie sceny się działy. Pamiętam, jedzie czołg i od razu pędzi dosyć z dużą szybkością. I naraz pluch, nie ma go, tylko taka gejzer wody do góry poszedł. Drugi przypadek, samochód taki osobowy, dziobem, przód wpadł, pod wodą jest, pod lodem, a góra, tylnie koła i drzwi są na zewnątrz, a wokół pełno ludzi stoi. Myśmy tam z bratem podeszli blisko i słyszymy rozmowę. Brat to słyszał dokładnie, on więcej po niemiecku. Ja też umiałem, ale jak z tymi Niemczakami bawiłem się, to szybko się nauczyłem, ale to w pamięć jednak jest zawoda, ucieka niektóre wyrazy. Co niekąd też rozumiałem, że tam są papierosy, a to byli sami palacze. Oni byli tak spragnieni, nie mieli już co palić, że muszą wejść, żeby tam dostać tych papierosów. I stąd i zowąd tam weszło dwóch czy trzech i za chwilę widocznie ten ciężar został doładowany. Chlub, tak jak ten czołg, bańka po nich tylko z wody nad nimi powstała. Wlecieli pod lód.